Kuba Wikłacz po gali K S W osiemdziesiąt sześć. No chyba nie tak miało to wyglądać, to starcie. Natomiast spytam, bo Martin Lewandowski już powiedział, że chyba będzie, będą chcieli zorganizować waszą piątą walkę. Czy, czy ty jesteś otwarty na coś takiego?
Zobaczymy, jak się to potoczy. No ja mówię, nie, nie tak to miało wyglądać. Przepraszam, <laughs> jak powtórzę pewnie w każdym wywiadzie. Naprawdę moje szczere przeprosiny i ogromny szacunek dla was, dla wszystkich, przede wszystkim dla Sebastiana. Nie tak to miało wyglądać. Czułem się lepszy tego dnia, czułem, że wygrywam i nie chciałem skończyć walki w ten sposób, nie chciałem, że ona się skończyła w ten sposób. Przepraszam was wszystkich, ale no, no niestety taki jest sport. To był faul naprawdę nieintencjonalny, nie chciałem tego zrobić, no bo miałem pełną świadomość, że mam kontrolę nad tym pojedynkiem i wygrywam.
Właśnie jak to z twojej perspektywy wyglądało, bo ty właściwie od razu po tym kopnięciu chyba zorientowałeś się, co zrobiłeś. Przynajmniej tak, tak wyglądało to po twojej reakcji. Jak to wyglądało? Czy to był po prostu ferwor walki i jakby myślałeś, że Seba już się podnosi, czy, czy, czy jak to wyglądało?
To był ferwor walki. Ja myślałem, że on gdzieś tam się podnosi, już, już podciąga rękę. Jakby ciężko mi się to naprawdę wyjaśnić, no bo gdybym był świadomy tego, to bym tego nie zrobił, a tutaj po prostu wyglądało to w ten sposób, jaki wyglądało. Ja też tego na nagraniu jeszcze nie widziałem. Jakby sędzia przerwał walkę, powiedział, że jest faul i, i wtedy się zorientowałem, że rzeczywiście jest ten faul, ale jakby kompletnie nie byłem świadomy, że to, co robiłem, to było, to nie było po prostu zamierzone, dlatego ciężko mi to w tym momencie ocenić. Jestem jakby na, naprawdę też, jakby widzicie, to jest dużo emocji po walce, więc jakby ciężko to dokładnie opisać, ale no chyba każdy wie, że prowadząc ten pojedynek, bo, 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 bo sędzia jakby tutaj dał remis, to znaczy, że, że, że zdecydowanie bardzo prowadziłem ten wynik, w ten, tą walkę, no bo odjąłem dwa punkty, no to na pewno nie zrobiłbym czegoś takiego, wygrywając pojedynek świadomie.
Jakub, skoro mówimy o emocjach, czwarty akt tak naprawdę fantastyczny, lecz niestety okraszony naprawdę gorzką nutą. Co czuje zawodnik po czymś takim?
Wiesz co, bardzo chętnie bym ci jakby to, to, to powiedział, ale nie da się tego opisać. No nie da się tego opisać, bo, bo jest mi niezmiernie po prostu przykro z paru powodów. Między innymi z tego, że jest mi przykro jakby, bo, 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 bo Sebastian został sfaulowany nieświadomie. Jest mi przykro przez to, że wygrywałem ten pojedynek, że mogłem to po prostu wygrać, wyjść, dokończyć tą rundę następną i bym był po prostu wygrany, ale no ale niestety zdarzył, zdarzyła się ta sytuacja i tyle. I dlatego przepraszam was wszystkich, przepraszam kibiców przede wszystkim, że, że tak, że, że, że na pewno nie oczekiwali, że to się tak skończy.
Ty znasz go na wylot, przepraszam, jeszcze tylko dopytam, ty znasz go na wylot, to też czy to był ten Sebastian, na którego ty się faktycznie przygotowywałeś? Zaskoczył cię w tej pierwszej rundzie.
E, jakby no ja jestem doświadczonym zawodnikiem, więc e, rzeczywiście tam gdzieś e, Przygotował swoje akcje i delikatnie mnie tam zaskoczył, ale potrafiłem się bardzo szybko dostosować. Mam wspaniały narożnik, który mi mówił, co robić i ja też świadomy byłem i wiedziałem, co mam zrobić, żeby tę walkę wygrać. I to było widać, bo mimo że zaskoczył mnie w tej pierwszej rundzie, bardzo szybko się dostosowałem i przechyliłem szalę na swoją stronę, bo bardzo mocno prowadziłem ten pojedynek.
Ja właściwie chciałem nawiązać do tego, co, co dzieje się w internecie, bo jesteś jedną z ostatnich osób, którą bym oskarżał o to, że to było intencjonalne. Z drugiej strony w internecie, jak czytam opinie, także ekspertów, którzy się znają, to oni gdzieś, gdzieś kwestionują te decyzje sędziego, że patrząc na to, jak to wyglądało, to ciężko nazwać to czymś nieintencjonalnym. I tak sobie pomyślałem, że trudny czas przed Jakubem Wikłaczem, bo pewnie tych teraz dyskusji na ten temat będzie bardzo dużo i pewnie w jakiś sposób będzie ciebie to dotykało.
Ja może dodam do tego pytania, że sędzia Bronder też na przykład jest jednym z tych, który zaraz po, po tej sytuacji gdzieś tam powiedział, że według niego to był faul intencjonalny.
Wiesz, wiecie co, ja was mogę zapewnić, że to nie było intencjonalne i przepraszam was wszystkich. Prowadziłem ten pojedynek, więc naprawdę to nie miałoby sensu, żebym ja kopnął go specjalnie i jakby wykonał faul. To, to po prostu też jest pięciorundowy pojedynek, tam jest rzeczywiście zmęczenie. Też miałem knockdown w, pier- knockdown w pierwszej rundzie, więc, więc, więc to, to, to jakby się po prostu wydarzyło. To bardzo ciężko mi opisać, ale na, no, no, to nie było intencjonalne i, i tyle. Mogę was wszystkich przeprosić za to, co się wydarzyło, ale to nie było świadome i, i miałem w głowie świadomość to, to, że wygrywam tę walkę i, i jakby wiecie, że jestem czystym sportowym zawodnikiem.
Nas nie musisz przepraszać, natomiast o czym rozmawiałeś tuż po pojedynku i tutaj e, w szatni z Sebastianem Przybyszem? Czy padły tam jakieś słowa, jakieś zapewnienia?
Nie rozmawiałem, po prostu przeprosiłem go za to, co się wydarzyło i, i, i tyle, no ale jakby wiecie, no, no, jestem postawiony w bardzo jakby takiej ciężkiej sytuacji, no bo nawet nie byłem tego świadomy w, w tym momencie i, i dopiero po jakby to dopiero doszło, bo, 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 no bo to było naprawdę przypadkowe.
Spytam tak dość kuriozalne może pytanie, ale czy jakkolwiek to ta obrona pasa, no bo pas jest w dalszym ciągu twój, jakkolwiek cieszy?
Wiesz co, no nie cieszy mnie to, jak ta walka się skończyła. Cieszą mnie jakby te momenty w walce, to, że w pierwszej rundzie się rzeczywiście po prostu otrząsłem i, i zacząłem prowadzić ten pojedynek i cieszę się, że jestem świadomy tego, że, że byłem naprawdę lepszy w tym pojedynku i że on, on po prostu szedł ku mojemu zwycięstwu i no i tyle, no ale, ale to, co się wydarzyło, to, no to się wydarzyło i to widzieliście.
Czy ty nie uważasz, że K S W się robi troszkę za małe dla ciebie?
Wiesz, o co chodzi? No, chciałbym toczyć pojedynki z, z, z innymi zawodnikami. Chciałbym, żebyśmy też, też mieli tych innych zawodników, ale wiemy, że jaka jest sytuacja. No, czasami jeden przeciwnik wypada. Zuriko też, który jest kontuzjowany i, i, i z którym się miałem pierwotnie bić i no niestety, <laughs> no niestety jakby robi, zrobiło się ich trochę mniej, przez co walczyliśmy jeszcze raz, Sebastian na to zasłużył i, i no tak, chciałbym, żeby zakontraktowani byli nowi przeciwnicy i żeby było więcej jakby tych zestawień.
Ale to mówisz o kontraktowaniu nowych, a ja bardziej dopytam, czy masz w swoim otoczeniu Mateusza Gamrota, który się bije w U F C, masz Asię Jędrzejczyk, która też się biła w U F C. Jakieś kontakty mają? Pojawiły się jakieś, jakiekolwiek rozmowy z nimi, czy z kimkolwiek?
Ja mam kontrakt z K S W i na tym po prostu to zakończę teraz.
Jakub, to w kwestii technicznej odnoszę takie wrażenie, że przynajmniej jak na warunki M M A do perfekcji opanowałeś walkę motylą gardą. Czy to jest styl, który ty od lat dopa-, e, doprowadzasz do perfekcji, czy też to był jeden z takich pierwszych styli, z którymi spotkałeś się w jiu-jitsu?
Wiesz co, no jara mnie każdy aspekt M M A i tutaj, tutaj uważam, że też jestem dobry, ale, ale to nie jest jedyna rzecz, w której jestem dobry.
No ale też nawiązuję do tego, że w momencie też tego zagrożenia w pierwszej rundzie, no momentalnie przeszedłeś do, e, do motylej gardy i próbowałeś przesweepować swojego przeciwnika.
No tak, ale też mnie nie pytaj za bardzo za, na to, <laughs> o tą sytuację, no bo tam byłem troszeczkę podłączony, aczkolwiek czułem, że szybko się właśnie otrząsłem i jakby w spokojnej...
To pokazuje, że to jest nawyk.
Tak, tak, to też jest nawyk, ale to też było po prostu łapanie się tego, żeby uspokoić tą wagę, walkę, a tak akurat wyszło, że do tej pozycji najłatwiej mi się doszło i, i, i tak, tak jakby tak się zachowałem, żeby zaraz odwrócić losy, tak jak widzieliście.
No to spytam o takie dwa momenty w tej walce. Czy czułeś, że się jakoś mocno zagrożony w momencie tego knockdownu w pierwszej rundzie i w momencie chyba w trzeciej, nie pamiętam dokładnie, kiedy Seba gdzieś tam dopinał odwrotny trójkąt?
Nie, przy trójkącie nie byłem zagrożony. Przy knockdownie, no to tak jak mówiłem, no ciężko jakby o to pytać. Czułem, że mnie podpiął. I teraz jakby ciężko mi to opisać, bo to jest bardzo, bardzo, jak, wie, jak wiecie i nie wiecie, no to jest takie specyficzne uczucie, ale od razu po tym, po tej sytuacji byłem bardzo świadomy. Wiedziałem, co się stało, wiedziałem, która jest runda, co się dzieje i wiedziałem, że muszę po prostu przechylić szalę na swoją korzyść i tak zrobiłem. A niestety zakończyło się to finalnie inaczej, no po prostu zacząłem zdobywać tą przewagę, czułem, że jestem lepszy, czułem, że wygrywam i to się zdarzyło.
Czy w tym roku jeszcze będziesz chciał wejść do klatki?
Wiesz co, teraz jestem w emocjach, troszeczkę jestem poobijany, czuję, że muszę parę rzeczy delikatnie tam naprawić. No i zobaczymy, bardzo chciałbym szybko wrócić i jakby Dać walkę, dać dobrą walkę i, i po prostu udowodnić, że jestem, że jestem najlepszy bez kończenia w taki sposób i mam nadzieję, że to nigdy więcej w życiu się nie powtórzy.
Tutaj z- Patryk Prokulski zwrócił uwagę, iż być może Artur Gwóźdź mówił o proteście. Czy ty cokolwiek o tym już y, słyszałeś z waszej strony?
Ja nic, nic takiego nie słyszałem i, i jakby w ogóle nie widziałem tej walki. Wyszedłem tutaj do was na świeżo, żeby was przeprosić, jakby wytłumaczyć tę sytuację, dlatego, dlatego jakby nie oglądałem tego, nie za, nie za dużo też jakby rozmawiałem z, w szatni, porozmawialiśmy tylko chwilę, okazali mi wsparcie, jakby powiedzieli też, jak sytuacja wyglądała i tyle, więcej się jakby na ten temat nie wypowiem, bo takich tematów nie poruszyliśmy.
Dobrze, Kuba, no nie będziemy cię męczyć. Wielki szacunek oczywiście za, za sportową postawę, no i czekamy co dalej, no bo te wasze walki mimo wszystko ogląda się fenomenalnie, ale może czas jednak, by, by każdy poszedł w swoją stronę.
Zobaczymy, zobaczymy jak się to ułoży. Widzieliście, jak było wcześniej i, i nigdy, nigdy nie wiadomo, co przyniesie przyszłość. Ja tylko jeszcze raz na koniec was wszystkich przeproszę, oddaję wam szacunek. Nie tak to miało wyglądać i tyle. I mam nadzieję, że do zobaczenia, że wszyscy wyjdziemy z tego cało i zdrowo i, i tyle. Dziękuję bardzo wszystkim za wsparcie, bo dostałem go teraz bardzo dużo i bardzo wielki, ogromny szacunek dla Sebastiana.
Jakub Masa-Wikłacz, duży szacunek, dziękujemy.
Dziękuję wam bardzo.